Suseł prezentuje. Nie tak dawno temu za górami, za lasami, kopalniami i hałdami z mariażu młodości, pracy i pokoju narodziło się miasto drapieżnego ptaka. A oto jedna z jego ulic, gdzie wśród rozłożystych topoli i zielonych trawników rzadko panowała cisza. Tutejsi poczciwi obywatele doceniają bliskość przyrody, wysoki poziom wydarzeń sportowych, ale przede wszystkim powtarza się opinia, że mimo hałasów w mieście tym można się dobrze wyspać. Jego mieszkańcy to prawdziwa mozaika społeczna i na pewno cieszy mnogość grup i subkultur, które zazwyczaj żyją ze sobą w zgodzie. Zdarza się jednak, że spokój i harmonia bywają zmącone. Wszystko przez pewien magiczny napój, który kosztuje tylko 5 złotych za pół litra, ale daje nadludzką siłę temu, kto go wypił, lecz równocześnie odbiera rozum. Zaraz zobaczymy, czy ta niezbyt tajemna wiedza stanie się przydatna dla naszych bohaterów. Oto jeden z nich, miś Gorbi, stale odziany w barwy swojego ulubionego brytyjskiego klubu, z kurtuazją wyczekujący czegoś lub kogoś. Nic dziwnego, tutaj każdy na coś czeka.
Nie no, przecież nie będę tak bezczynnie stać tutaj.
Stać, nie ruszać się!
He?
Co? Beze mnie pijesz, zdrajco? Nie można poczekać? Tak cię kurwa korci?
No kurwa, Jarek, ile można schodzić te kilka pięter?
Musiałem czekać na obiad, bo mama nie będzie mi specjalnie odgrzewać. Jesteś gruby, powinieneś to uszanować. A w międzyczasie za kanapą znalazłem to. I co ty na to?
Napijesz się?
No jaha. Tu masz fifę z dobrej piątuni. No zobacz, że prawie nie ma prześwitu.
Mhm, ten cybuch, stary poczciwy owal. Dzisiaj już taki w kiosku nie kupisz. To co, idziemy?
Mamy ognia?
Mamy.
A klucz na siłkę?
No, na początku Bobek w ogóle nie chciał o tym słyszeć. Pytał, czy my tam mieszkamy, czy co. Ale mówię mu skruszony, że właśnie idę tam posprzątać, co nie?
No i jak tam?
Oczywiście, że nie uwierzył, ale marudziłem mu, marudziłem. No i mamy to, stary.
W takim razie do piwnicy, Michałku. <laughs> Halo, słucham.
Dzień dobry, jest Jaro?
Nie ma Jara. Poszedł z Gorbim na siłownię. Ja nie wiem, co oni tam robią. Chodzą tam prawie codziennie, a żadnych widocznych postępów. Ciągle wyglądają tak samo albo i gorzej. Powiedz mi, co oni tam robią?
No, z tego co się orientuję, to chłopaki opracowali swój własny, autorski zestaw ćwiczeń i tego się trzymają.
Autorski zestaw ćwiczeń? Piwska się chyba trzymają. Brzuchy tylko rosną.
To chociaż pan drzwi otworzy. Ła, siema, ale zrobiony. Jak tam, Jaro? Gorbi też tu jest?
Już idzie.
Czym się tak załatwiłeś? Jest coś?
Jest tylko laga do opalenia i tylko przy dupce. Ale wiesz, jakie kumulusy z niej wychodzą? Pierwszy raz widziałem, żeby opałka zapłonęła żywym ogniem. Aż mi brwi przypaliło, kur...
Stary, zostaw tak. Nie zmieniaj. Tobie nawet lepiej bez brwi.
Ładnemu we wszystkim ładnie.
Normalnie. To co, Susi, chcesz tą opałkę? Przy dupce jest jeszcze niezły kocioł. Wiem, że lubisz dupki.
<laughs> Ale nie takie. Wiesz, że opalanie to mi się kojarzy ze spijaniem z kieliszków. Może zrobimy jakiś sykył. Ja mam jak zwykle nic, ale chęci są.
Ja mam aż tyle, co Peja w straconym dniu. 2,30 mam na pilsa, niby hu, ja go fu.
Typy piją słodką Bożenę, dzieci wracają ze szkół.
Jaką Bożenę, Gorbi? Jaką Bożenę? Chcesz w końcu oślepnąć?
Haha, i mówi to ten, co najwięcej jej wypił.
Nie umniejszam zalet tego trunku, no ale czy nie jest dla was podejrzane, że normalnie woda w sklepie kosztuje 2 dychy, a u Bożeny można za 5 złotych dostać pół litra czystej?
No, nie do końca takiej czystej. Chodzą pogłoski, że Bożena rozrabia ten czeski spiryt z wodą w swojej wannie. Stąd ten niepowtarzalny smak i aromat.
To tym bardziej Gorbi dzwoń.
Kurwa, Gandżej znowu zmienił numer, żeby go nie namierzyli. Albo ma mnie już naprawdę dość. Halo, Gandżej? Panie doktorze, tu pana ulubiony astmik. Sytuacja zdaje się być podbramkowa. Tak, chcielibyśmy coś bez recepty. Potrzebuję inhalacji. Co pojebany? Chciałeś dyskretnie, to nawijam szyfrem. Mhm, dobra, zrozumiałem. Na razie.
I co powiedział?
No ma być tutaj za 20 minut.
To na niego to będzie z 2 godziny.
Albo i lepiej, ziom.
No to trudno, poczekamy. Ileż tą Bożenę można pić. Chodź ta przed klatkę.
Welcome to Fantastic Adventure of Susie. Press start.
A nie wiem, czy wam mówiłem, ale spotkałem ostatnio banana. I to w całkiem nietypowej sytuacji, bo słuchajcie. Po pierwsze, był w szkole, co jak wiecie, nie jest takie oczywiste. To jeszcze na głównym korytarzu robił jakąś wystawę. Znaczy taką gablotkę ze zdjęciami i opisem. Domyśliłem się, że to jakaś forma dżentelmeńskiej umowy między nim a nauczycielem, żeby go ewentualnie przepuścił. Albo że po prostu banan coś sobie przeskrobał i robi to za karę. Ale on nagle spoważniał, wyprostował się i mówił, żebym się głupio nie śmiał, bo to wystawa o bohaterach Solidarności i jego padre.
Banan wiecie jaki jest. Od zawsze miał na szkołę, chyba od kiedy odkrył Iron Maiden. Dlatego zdziwiło mnie, że tak zareagował poważnie. Myślę sobie, zobaczę o co chodzi, co go tak zmotywowało. Wbijam hasło w necie i faktycznie, stary banana to jakiś przekocur. Przewodniczył strajkiem na Zofiówce w 81. Trochę wcześniej doszło do słynnych porozumień jastrzębskich. Kojarzycie?
No pewnie, że kojarzę. Porozumienia jastrzębskie były jak zielona z turystyczną przestały się napalać.
<laughs> Idź ty głupi.
Żartuję. Pewnie, że wiem, o co chodzi. Siwego ojciec też strajkował. Ma na chacie takiego baseballa, Zośka czy coś takiego. Siwy będzie lepiej wiedział. Dziwne, że go tu w ogóle nie ma.
Nie, Zośka, Lalunia, Lalunia do lania. Zomowców, ale to już z innego strajku.
Powiem wam zupełnie szczerze, fajna sprawa tak dojechać psom i zapisać się na kartach historii jako bohater.
Historii? Kawał historii to był jak za mało lata chodziliśmy po banana. Kurwa, jak ja się bałem. Dawniej, wiecie, mało kto miał telefon na chacie, więc my chodziliśmy na wówczas super nowoczesny domofon.
A to znacie? Co to za nuta?
Straciłam cnotę, bo co? Bo sama tego chciałam. Straciłam cnotę i co? I już nie będę miała.
Dobra, to było łatwe. A to odgadniecie?
A co to w ogóle jest ta cnota?
Nie wiem, a czy to ważne? Dawaj, Jaro, kolejną nutę. <laughs>
Halo? Halo, słucham. Kochanie, to nie telefon. To znowu jakieś pieprzone bachory bawią się domofonem.
No, ale sami wiecie, że kiedy trzeba było kogoś namówić, żeby wyszedł z domu, to o wiele większa siła perswazji była, kiedy szło się osobiście.
Wyjdziesz!
Tyle, że osobiste przyjście to było niemałe ryzyko, no zależne od tego, kto ci otwiera drzwi. No niewielki przypał, jeśli to była matka nerwowa, bo wróciła z wywiadówki, albo czyjś brat, któremu właśnie się przerwało grę na Amidze. Gorzej, jeśli czyjś staruszek musztrował właśnie podpity swoich podopiecznych, albo nie wiem, niepocieszony dziadek z tego, że już nie jest młody. O, albo ten pies z dziesiątego, co gwałcił i szczekał na wszystko, co się ruszało. Daj spokój. Sami wiecie, jak było z sąsiadami, różne przypały. Nieraz nam się należał niezły wpierdol, ale najgorsi byli ci wkurzeni bez żadnego powodu, bo człowiek się bał, a w sumie nie wiedział, co robi źle. Pamiętacie Ryśka, szwagra Banana? Ja go poznałem, jak się hajtał z banana siorą, no to było na tej klatce. Dzieciaki ozdobiły wyjście, zrobiły bramę, no żeby para młoda tradycyjnie rzuciła kilka cukierków i wtedy, trzeba przyznać, Rysiek pokazał się z najlepszej strony.
Wow, zawsze były krówki i raczki, a tu zobacz, snickersy, marsy, wszystko co najlepsze.
No, na bogato. Susi, widziałeś?
No, ale później było już tylko gorzej. Rysiek mieszkał chwilę u Banana i zawsze jak po Banana szedłem osobiście, to w duchu modliłem się, żeby tylko Banan mi otworzył, a nie Rysiek. Zresztą nie tylko ja. No ale nie zawsze się udawało.
Czego?
Dzień dobry, jest może banan?
Nie ma. O, siema Susi, co tam? To ty pukałeś? No co? Chłopaki? Co wy się tam tak chowacie?
Tak właśnie było. Do dzisiaj nie wiem, o co chodziło temu Ryśkowi.
Haha, ten na 10. se mieszkał i życia nie zna. Jak pogoda za oknem była chuj, to naszym placem zabaw było co? Tak jest, całe piętro szóste. A tak się składa, że Bananowie mieszkali na piątym. Bananowi to nie przeszkadzało, bo i tak zawsze był z nami. Ale cała reszta sąsiadów, kurwa. Wyobrażasz sobie, co musieli wysłuchiwać?
No, jakoś idzie. Sąsiadka z góry dała nam tyle szmalu za tą przysługę, że starczy dla wszystkich na chrupki i orężadę. Chodźcie, jeszcze tylko kawałek do windy i wyrzucimy ten szmelc. Kto chce sobie teraz popchnąć? Czy wy mi się dacie w końcu wyspać? Jak dorwę, to z dupy nogi powyrywam. Który to taki mądry?
No masz rację, Jaro, no. Sytuacja wszystko warunkuje, bo Rysiek faktycznie okazał się być zajebistym gościem. Tylko to my, młodzi, musieliśmy dorosnąć do pewnych spraw.
Widzicie, młodzi, jaka oszczędność? Nazywa się to szwedzki stół. Kładziesz żarcie na innym stole niż napoje i proszę, nic nie zjedzone. Za to wódeczki ledwo się ostało. Częstujcie się.
O, jest nawet sałatka jarzynowa. Można?
Akurat tej sałatki to bym ci nie polecał, Jezus. Kot siedział w tej misce.
<laughs> No tak, faktycznie. Rysiek wołał na ciebie Jezus, jak kiedyś nosiłeś te długie kudły.
No, pamiętam, że dbałem o nie tak, że byłem tylko raz u fryzjera. Pani mi zetnie tą szopę, bo ja z tym na głowie w liceum nigdy nie zaliczę.
Hmm? Egzaminu?
Tak, tak, egzaminu.
Hej, chłopaki, siemanko! Macie może te, no wiecie. No wiecie, no. Biko zagacha?
Nie ma gulu, pusto. Z pustego nawet Igor mi nie naleje. Sami czekamy.
Ej, nie będę czekał jak jakiś frajer. Kurde, Gulu ma trochę racji. Może zadzwoń jeszcze raz, zapytaj, kiedy będzie. Mówią, że czas to pieniądz.
Nie, nie, kolego. Czas to piwo.
Coście się tak na to uwzięli? Nie ma już prawdziwych przestępców!
Nie odbiera. Trzeba działać. Życie stygnie.
Zawsze tak jest. Zawsze to samo. My tu siedzimy godzinami, a ten pewnie się bawi w najlepsze. To co, mamy jakieś pomysły? Dzień dobry, można?
Okej.
No, nie wiem czy na zdrowie, ale na zdrowie.
Niacia. Odrobina za mocna, ale możesz mi jeszcze nalać.
Bardzo proszę.
Suseł, chlejesz?
No, ja wiem. Wiem, że Jupik jest drogi, ale tego panowie nie można pić bez popitki. To jest czysta agresja w płynie. Zaraz nam wejdzie i zaczniemy kogoś gonić, pobijemy kogoś, popiszemy blok z prośnymi napisami albo obudzimy się jak Gorbi pijani w czyimś samochodzie. Wstrzymajcie się chwilę, ja wierzę, że Ganji przyjedzie i uratuje sytuację. Dajcie to, ale tylko jednego dziabnę.
Festiwal świateł, który właśnie oglądamy, to już koniec tej historii. Ganjej nie zjawił się w porę i nie zmienił biegu zdarzeń. A szkoda. Skończyłoby się tylko na podwójnej kolacji, na serowej kuli z Capri, na placku z jedynki lub słynnym hot dogu z targu.
Hot dogi z kiełbasą. Klasyk jastrzębskiego street foodu.
Racja. Jednak magiczny napój sprawił to, że nasi bohaterowie nabrali zupełnie innego apetytu.
Jarek, jesteśmy już dobrze napromieniowani. Dawaj, zaczepimy tego pacjenta, co idzie przed nami.
Ej, dawaj go tutaj, dawaj, dawaj, chodź no.
Morał tej bajki niech będzie przestrogą. Niechaj nie piją ci, co nie mogą.
Brawo!
Super! Jeszcze jedną, jeszcze jedną prosimy, młody Jastrzębiu. Twoje legendy są najlepsze.
No.
A, dziękuję, Syrenko. Mam dla was jeszcze wiele ciekawych historii, ale na dziś to już naprawdę koniec.
A, szkoda.
Lipa. Ale i tak najlepsze było, jak ziali ogniem, co nie?
Labirynty bloków, dziesięciopiętrosów wielbię. Takie sentymenty, jakie bloki, czyli wielkie. Na pierwszy rzut oka szary beton i ponuro, ale dla nas wychowanych tu to wspomnienia są górą. Jest jeden paradoks, jeśli chodzi o ścisłość. Nic nie widziałem tak kolorowego jak nasze dzieciństwo. Kocham tych bloków klimat i świat, kiedy jest Bóg mi jastrzębskich bloków klimat, przy nich nawet pęka Brooklyn. Zróżnicowanie ludu, wielki miks subkultur. Anarchiści, punki, nie brakowało nam buntu. Od 301 po 319 skinheadów było więcej tu niż na ścianach swastyk. Na garażach strzykawki, na klatkach worki z klejem, na dworcu Arki Bożka, narkomani i menele. Nie jeden pomyśli, co za patoletów platam, ale takie było Jastrzębie w 90. latach.
Ooh la la, ah, oui, oui, I say hands, everybody.
Rooftop like we bring it. 99.
Smoking blunts with my crew.